Witamy bardzo serdecznie wszystkich uczestników na wspólnym gołębniku Rogowo. Chcieliśmy Państwu przedstawić taki krótki filmik, jak Państwa gołąbki się tutaj mają, bo dawno nic nie było na stronie. No i zaprosiłem tutaj, Łukasz przyjechał nakręcić, akurat Tomek dowiózł gołębie. Tomek jest takim dużym praczem tutaj u nas na tym gołębniku.
No już końcówka taka jest dowożona, ale jeszcze raz odwiedzę na pewno.
No ale akurat dowiózł i możemy się przejść na gołębniki. Że przy gołębiach zobaczycie Państwo, jak pile się mają.
No, Marek mnie zaprosił, żebym nawet spojrzał, czy po prostu jak to jest, że nie ma nic do ukrycia, że są gołębie w zdrowiu. Zresztą widać już nawet bez podchodzenia, jak latały.
Zapraszam. To są te gołąbki najstarsze, które przyjechały pierwsze do nas. Też sobie dobrze radzą w lataniu.
Nawet może swojego czarnego widzę. Jest powiedziane, nie, tam jest drugi. Pamiętam, że wkładałem czarnego.
No to już ładnie w powietrzu chodzi.
Ile, Marek, jest obecnie gołębi?
No, dzień dzisiejszy mamy 1650 gołębi przyjętych, no, ale gołębie cały czas praktycznie spływają do nas. Nawet jeszcze tam dzwonią, będą się dopisywać, bo jest możliwość zapisania się, można wejść na stronę, zapisać się, można zadzwonić bezpośrednio do mnie.
Do którego dnia jest możliwość zapisania?
Możliwość do końca przyjmowania gołębi. Wstępnie mamy ustalone w regulaminie do końca miesiąca, ale tam też są telefony, czy jakby w pierwszym tygodniu czerwca ktoś dosłał gołębie, bo tam mu nie dorosły, wiosna była zimna, różnie to bywa u tych hodowców. Są takie zapytania, myślę, że nie będzie to najmniejszego problemu.
A powiedz mi, Marek, z punktu widzenia hodowców, którzy wysyłają wam gołębie, w jaki sposób mają gołębie przygotować? Czy muszą te gołębie być zaszczepione, czy to jest po waszej stronie?
U nas gołębie, które przychodzą, nie muszą być w ogóle szczepione, nie powinny być, bo mimo to, czy gołębie były szczepione, czy nie były, to i tak są szczepione w dniu przyjęcia raz, potem drugi raz i trzeci raz na osobę.
Mhm. A jeżeli chodzi o jakieś, powiedzmy, tabletki, substancje, którzy... Ja rozumiem, że hodowca nic.
Nic mają nie podawać, zabrać od rodziców i przysłać tutaj. Teraz może przejdziemy na ten drugi gołębnik długi, bo ten akurat już jest cały pełen też zapełniony.
Kuleczki białe ładniutkie na desce dzisiejszej.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o przyjmowanie się właśnie gołębi, te gąbki trafiają powiedzmy, do przypadkowych boksów, czy to jest jakoś za koleją?
Nie, nie. Zaczynamy przyjmować jak co roku od tamtego gołębnika pierwszego, pierwsza wojlera i kolejno wolierami. Tak jak teraz już ten gołębnik i ten do gołębi, które są tak puszczone, już jest cały otwarty przez całą długość swojego gołębnika. Teraz te gołębie już się mieszają, a jak przyjmujemy, no to przyjmuję wolierami. Tam pokażę Ci dalej, jak są gołębie przyjmowane. Tam jest po 150 gołębi w takiej wolierze, w której jest, jak już na filmach mówiłem wcześniej, 210 miejsc, a w jednej mamy 150 gołębi.
Mhm. Czyli nowe, młode gołębie, które są dostarczane, są również z rówieśnikami, jak tak bym to nazwał, rozumiem.
Tak, grupowo, że nie jest tak, żeby teraz do tych dokładać, już nie ma możliwości tutaj dołożenia, bo te przeszły cykl szczepień, dlatego zostały już wypuszczone, a następne muszą ten cykl przejść.
Mhm.
Drugie szczepienie po prostu zostają wypuszczone, nie?
Tak, po drugim szczepieniu.
Przejdziemy może do tego boksu, gdzie są te świeżo dostarczone gąbki.
Już niektóre gruchają. Chodź tam tutaj dalej. Zobaczysz.
Tomek, pytanie do ciebie, czy wypatrzyłeś już gdzieś swoje?
Jako powrotce nie. Zbliża mi się tak barwieniem, coś tam szpaki na pewno czarne takie po prostu straszne były, ale tu widzę tych czarnych nie.
Tutaj od tamtego pierwszego gołębnika do tego momentu są gołębie już wypuszczone. A te jeszcze nie przeszły drugiego szczepienia. Te dwa gołębie będą w poniedziałek szczepione i też zostaną wypuszczone do tych gołębi, które wracają.
Powiedz mi, co decyduje, kiedy gołębie są wypuszczone na oblot? Jaka pogoda powoduje, że gołębie, powiedzmy, nie są wypuszczane na zewnątrz?
To znaczy teraz to tam już jak pierwszy raz jak wypuszczał, to staram się, żeby była w miarę ładna pogoda, nie było deszczów.
Mhm.
Bo jak już te gołębie, które teraz są oblatane, to tam praktycznie są wypuszczane od poniedziałku do piątku. W soboty, w niedzielę nie wypuszczam. Jak co roku, ze względu na to, żeby te gołębie, obawiam się lotów i żeby się nie zabrały z lotowymi gołębiami.
Mhm.
Przede wszystkim, żeby uniknąć jak najmniej strat, żeby gołębie nie odleciały.
A powiedz mi, czy to znaczy, że w deszczowe, takie pochmurne dni również gołębie są otwierane?
Tak samo. Tak samo są wypuszczane.
Mhm.
Mówię, tak jak te będą pierwszy raz wypuszczone, no to staram się, żeby to była ładna pogoda, żeby te gołębie się ten pierwszy raz, żeby nie dostały jak tego strzała, że wystraszone i odlecą. A tak, to są wypuszczane w każde dni i obloty muszą mieć, to nie ma. O, to już widać, jak gołąbki latają.
A powiedz mi jeszcze karmienie w ogóle gołębi dwa razy dziennie, raz dziennie?
Dwa razy dziennie. Dwa razy dziennie, jak 4 lata z rzędu karma firmy Pryma, dodatki wszystkie produkty do stoli samej.
Mhm.
Tutaj Tomek może się wypowiedzieć fachowym okiem, nie wiem czy. Jak są utrzymane?
To się wypowiadać już na filmie widać tego.
Tomek, teraz twoje spostrzeżenia.
Po takiej ilości gołębi tak utrzymanie to kurda. Dlatego dużo daję po prostu, bo jestem zadowolony, tu nie ma strat z gołębi padnięć, tylko po prostu w lotach, no to wiadomo, jak każdy. Ale w utrzymaniu to nie podlega dyskusji. Ja przy małej ilości mam większe problemy niż po prostu też mam gołębi od kolegów i tego, i chwilę nieuwagi, zawianie się, po prostu trochę niedopilnowanie, ciężko. Trzeba cały czas mieć oczy otwarte, no a tu widać, że naprawdę no. To szczepienie chyba robi swoje, po prostu dwa razy szczepione, niedopuszczane są inne gołębie od razu. Każdy przyjęty gołąb od razu jest szczepiony, to nie podlega.
Nie ma możliwości, żeby gołąb jakikolwiek wszedł niezaszczepiony przez nas na gołębnik. Mimo deklaracji wypisywanej, że gołębie były szczepione. Gołębie muszą wejść. My musimy zaszczepić, żeby mieć 100% pewność swoimi szczepionkami i ten swój program.
Mhm.
Dlatego wcześniej się pytałem, że można by wcześniej otwierać tego, ale Marek mi wytłumaczył, że one po prostu muszą drugie szczepienie dostać, żeby zostały wypuszczone, żeby
Mogły się połączyć z tymi gołębiami.
Mhm.
połączyć się, bo już później nie upilnuje, że wejdzie do tamtego przedziału czy tego. Rzeczywiście, bo niektóre po 2-3 tygodnie czekają.
No jeszcze może wejdziemy na gołębnik. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. I tutaj jesteśmy w gołębniku, w tym, który będzie, te gołębie będą do szczepienia. Te są niewypuszczane.
A powiedz mi, gołębie, które przyjechały dzisiaj, między innymi Tomek i inni hodowcy, którzy dowozili, to tutaj właśnie trafią, czy nie?
Nie.
Do innego.
Tu już nie już jest następna cela zapełniona. Tutaj akurat te cele już są pełne, ale te gołębie są niewypuszczane, czekają na drugie szczepienie. To też są niedawno przyjęte gołębie, nie?
Okej.
Te gołębie są na pełnym karmiku cały czas. I przejdziemy, żeby jak już będziemy szli do tych gołębi, które są wypuszczone. Trochę brudno, nie zdążyliśmy do filmu posprzątać, ale
Ale myślę, że to nawet na plus pokażemy.
to jest akurat te gołębie będą szczepione drugi raz.
Tutaj sprzęt. Widzę, że tu już zaczęła dziewczyna sprzątać.
Mhm.
Tutaj możemy zademonstrować karmę, jaką gołębie dostają.
Tutaj mamy karmę, tak? Jaki to jest rodzaj mieszanki?
Beka młode bez kukurydzy i super dieta ekstra. Tu jeszcze mamy.
Tu już są gołąbki zaszczepione.
Nie, jeszcze nie.
Nie, to jeszcze jesteśmy, okej.
Zaraz, zaraz, akurat teraz dojdziemy do gołębi, które są już zaszczepione. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Te gołębie będą w poniedziałek wtorek szczepione. Może ktoś pozna swoje pupile. Chodź, chodź, chodź. A teraz będziesz miał możliwość pokazania gołębi, które są już zaszczepione i po momencie drugiego zaszczepienia tak wygląda nasz gołębnik.
Mhm. Czy jest na całości potwierane są przedziały?
Oczywiście i gołębie już są zmieszane i już nie ma innej możliwości.
Mhm.
Nikt nie może nam zarzucić, że gołębie są inaczej karmione w danej celi, czy inaczej dbane o te gołębie. To już teraz ja nawet nie wiem, gdzie które gołębie są, czyje to są.
Przejdę się tak po kawałku. Przejdziemy się po całości.
Chodź, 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 chodź.
Mamy trochę.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Okej, tu wychodzimy.
No i tak są gołębie połączone. Chodź, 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 chodź.
No i tak samo tamten gołąbek tak samo jest. No może na tyle, ja pójdziemy teraz pokazać, jak gołębie przyjechały dzisiaj. Tutaj mam jeszcze, możemy pokazać gołąbki, które dzisiaj do nas dotarły. Te gołębie zostaną dzisiaj zaszczepione, zatipesowane i zostaną umieszczone na stronie. Gołąbki zmęczone, bo to z paczek są i hodowcy osobiście dowożą. No i cóż, chciałbym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom, którzy już do nas dostarczyli gołąbki, którzy jeszcze dostarczą, za obdarzone nas zaufanie. W szczególności naprawdę jest grupa hodowców, którzy już od 4 lat tutaj z nami się bawią, grają na tym gołębniku. Życzę również wszystkim udanego sezonu, sukcesu, wygranych, zwycięstw. A zobaczymy, jak to będzie. Ja mogę obiecać, że jak zawsze robię wszystko ze swojej strony jak najlepiej, żeby te gołębie się czuły jak najlepiej, były w zdrowiu, latały i nie ginęły. No, myślę, że w tym roku będą tam niewielkie zmiany w lotowaniu, no ale zobaczymy, to jest taka tajemnica, spróbujemy, jak to będzie. No i cóż, dobry lot, do zobaczenia, pozdrawiam.